Nienawidzę hałasów tworzonych przez ludzi. Do tej pory nie przeszkadzały mi za bardzo, ale niedawno coś się we mnie zmieniło. Zazwyczaj ciche kaszlnięcie tam czy pociągnięcie nosem tu pozostałoby przeze mnie niezauważone, ale ostatnio słyszę tylko to. Jest nieprzerwane i nieustające. Widzisz, niedługo po uporządkowaniu swojego życia ponownie zacząłem pracować i mam teraz niezłą pracę za biurkiem, która pasuje do mnie idealnie. Pracuję w obsłudze klienta, więc w zasadzie pomagam ludziom z ich problemami, gdy dzwonią. Mam nawet headset i program do rozpoznawania mowy. Jestem bardzo kiepski, jeśli chodzi o komputerowe sprawy, więc wszystko zostało ustawione dla mnie przez kogoś innego. Mogę teraz wysyłać maile i tworzyć dokumenty, używając tylko swojego głosu. Kocham technologię. Po raz pierwszy w moim życiu wszystko układało się świetnie. Nowa praca, nowi przyjaciele, nowe możliwości związku, a nawet załatwiłem sobie nowego psa. Nazywa się L. Moja firma pozwala mi nawet przynosić L do biura. Naprawdę nigdy nie byłem szczęśliwszy. Wtedy się zaczęło. Kaszlnięcie. Pociągnięcie nosem. Kaszlnięcie. Kichnięcie. To były normalne dźwięki, które słyszałem przez całe życie, ale z jakiegoś powodu teraz są jakby wzmocnione. Jakby były głośnymi, wyolbrzymionymi wersjami samych siebie. Brzmiały tak, jakby ktoś chciał przedrzeźniać kichnięcie lub kaszlnięcie kogoś innego. Sprawiały, że w uszach mi dzwoniło. Jak to było możliwe? Czy to tylko ja? To było tak, jakby ci ludzie kaszleli i niuchali przez jebany megafon. Czy wiedzieli, jak głośni byli? Jak uciążliwi byli? Jak denerwujący? Nie, to nie mogłem być tylko ja. Wszyscy musieli słyszeć. To znaczy, jak mogliby nie słyszeć? To działo się praktycznie non-stop każdego dnia. Co każde kilka sekund było małe pociągnięcie nosem, kaszlnięcie, chrząknięcie lub kichnięcie. Jak niby miałem się skoncentrować, gdy to wszystko sprawiało, że byłem taki rozproszony?
Byłem nowy i nie chciałem zostać narzekaczem w biurze. Przynajmniej nie tak szybko, ale te hałasy były nie do zniesienia. Zacząłem tworzyć paskudnego maila do szefa z moimi skargami, ale się zawahałem. Nie, to był stary ja. Stary, znerwicowany, nieszczęśliwy ja. Ja, który martwił się o wszystko i nie mógł nie być kontrolowany. Wziąłem głęboki oddech i podjąłem świadomy wybór, żeby odpuścić sobie. To było 2 miesiące temu. Jest teraz wiosna, sezon na alergię. Myślałem, że wtedy było źle. Teraz jest piekłem. Każda jedna osoba w moim biurze ma alergię. Każda jedna osoba ciągnęła nosem, albo kaszlała, albo kichała, albo chrząkała. Przez cały dzień. Siedziałem na swoim biurku, każdej minuty każdego dnia, słuchając ich hałasów. Znasz to uczucie, gdy idziesz popływać albo przychylasz głowę w złą stronę pod prysznicem, a woda dostaje się do twojego ucha? Znasz te ścierpłe, pulsujące uczucie w środku twojej głowy? To czułem za każdym razem, gdy jedno z nich robiło hałas. Zacząłem się pocić nieprzerwanie przez cały dzień. Zrywałem się na ludzi, gdy coś do mnie mówili. Krzyczałem na klientów przez telefon. Dostałem nawet wysypki. Przynajmniej wydaje mi się, że to była wysypka. Wiem tyle, że tył mojej szyi cały czas swędział. W końcu rozprzestrzenił się do środka moich uszu. Musiałem zużyć setki wacików, żeby pozbyć się swędzenia. Mój współpracownik poinformował mnie w pewnym momencie, że wyjmowałem je przemoczone krwią. Nie zauważyłem. To musiało wystraszyć trochę ludzi wokoło mnie, bo ostatecznie złożyli skargę do mojego szefa. Złożyli skargę na mnie. Wyjaśniłem mu problem, a on udał współczucie. Powiedział mi, że sezon na alergię niedługo się skończy i że będę czuł się dobrze za kilka miesięcy. Potem wysłał mnie na moją wesołą drogę z powrotem do piekła. Zacząłem iść z powrotem do mojego biurka, jednak gdy przychodziłem obok pokoju przerw, usłyszałem głośne apsiu, po którym nastąpił stłumiony śmiech. Nabijali się ze mnie. Nie mogłem rozpoznać, kto zrobił hałas, ale byłem pewien, że wszyscy się zaśmiali. Wróciłem do swojego biurka i usiadłem. Żarty i drwiące hałasy ustąpiły wraz z upływem czasu. Jednak prawdziwe pozostały.
Ból głowy znów się pojawił. Moje ręce zaczęły się trząść niedługo potem. Ostatecznie słyszałem tylko ciągłe dzwonienie. Nie, tylko nie to znowu. Miałem to za sobą. Miałem to za sobą. Nie chcę tego, wyszeptałem do headseta. Odpowiednie słowa wpisały się same do komputera. Tak założyłem. Ktoś musiał mnie usłyszeć, bo słyszałem szepty, po których było więcej drwiących hałasów. Potem wszyscy się śmiali. Zdjąłem swój headset. Wstałem i poszedłem do pokoju przerw, słysząc ich hałasy i śmiechy. Otworzyłem pierwszą szafkę, którą znalazłem i pogmerałem w środku, aż uchwyciłem coś, co w dotyku przypominało kombinerki. Wepchnąłem je do środka mojego lewego ucha, wpychając je przez przewód słuchowy, niszcząc ściany po drodze. Rozwarłem kombinerki najmocniej jak się dało. Wepchnąłem naprzód trochę i zamknąłem, aż do momentu, gdy poczułem ciało między kombinerkami. Potem pociągnąłem. Wyciągnąłem wszystko na zewnątrz. Zamknąłem kombinerki i wykonałem trochę ruchów, jakby dźgnięć, żeby poluzować wszystko, co mogło zostać, i wyciągnąłem jeszcze kilka większych kawałków. Dźgnąłem jeszcze kilka razy, aż mój bębenek uszny i te wszystkie małe, działające części, które sprawiały, że mogłem słyszeć, stały się niczym więcej niż rozdrapanym mięsem. Po raz ostatni usłyszałem, jak mokre ciało uderza o kafelek z plaśnięciem. Uderzyłem palcami blisko ucha, żeby upewnić się, czy na pewno nic już nie słyszę. Wsadziłem kombinerki do mojego prawego ucha. Niezdarnie. Były trochę otwarte, a ja wciąż trząsłem się, a adrenalina działała. Więc tak jakby dźgnąłem się w górną i dolną sekcję mojego kanału usznego. Głęboko. Wyśliznęły mi się kombinerki. Czułem i słyszałem, jak krew zaczyna lecieć. Ktoś wszedł do pokoju w tym momencie i zaczął krzyczeć. Wiedziałem, że zatrzasnąłem kombinerki poprawnie za drugim razem, bo krzyk ucichł. Mimo to, tak dla pewności, wyszarpałem jeszcze kilka kawałków wewnętrznego ucha. Upuściłem kombinerki, czując wibracje przez swoje stopy i wróciłem do swojego biurka, czując, jak ciepłe płyny lecą w dół po mojej szyi. Usiadłem, odchyliłem się w swoim krześle, skrzyżowałem nogi na swoim biurku, a moje ramiona za swoją głową. Potem tylko słuchałem.
Cisza. Ten stary, znajomy uśmiech zagościł na mojej twarzy. Dyktowane, ale nie czytane.